Wchodzę na scenę, robię to na grubo. Hajs się zgadza, liczby rosną, nie mam czasu na głupoty. Wokół mnie tylko moi, reszta to tylko ploty. Każdy dzień to wyzwanie, nie odpuszczam, jadę w grubość. Jadę na pełnym, nie ma czasu na sen. Pieniądze, luksus, diamentowy sen. Nie ma co się cofać, przyszłość to mój cel. Trap life, high life, idę jak rakieta. W ulicach widzę swoje marzenia, teraz je spełniam. Każdy krok to sukces, nie ma miejsca na przegrane. Czuję się jak król, w mojej głowie tylko plany. Przyszłość moja, nie zatrzymam się, już jest blisko rana. Wchodzę na scenę, robię to na grubo. Hajs się zgadza, liczby rosną, nie mam czasu na głupoty. Wokół mnie tylko moi, reszta to tylko ploty. Każdy dzień to wyzwanie, nie odpuszczam, jadę w grubość. Jadę na pełnym, nie ma czasu na sen. Pieniądze, luksus, diamentowy sen. Nie ma co się cofać, przyszłość to mój cel. Trap. W ulicach widzę swoje marzenia, teraz je spełniam. Każdy krok to sukces, nie ma miejsca na przegrane. Czuję się jak król, w mojej głowie tylko plany. Przyszłość moja, nie zatrzymam się, już jest blisko rana. Jadę na pełnym, nie ma czasu na sen. Pieniądze, luksus, diamentowy sen. Nie ma co się cofać, przyszłość to mój cel. Trap. Wchodzę na scenę, robię to na grubo. Hajs się zgadza, liczby rosną, nie mam czasu na głupoty. Wokół mnie tylko moi, reszta to tylko ploty. Każdy dzień to wyzwanie, nie odpuszczam, jadę w grubość. Jadę na pełnym, nie ma czasu na sen. Pieniądze, luksus, diamentowy sen. Nie ma co się cofać, przyszłość to mój cel. Trap life, high life, idę jak rakieta. W ulicach widzę swoje marzenia, teraz je spełniam. Każdy krok to sukces, nie ma miejsca na przegrane. Czuję się jak król, w mojej głowie tylko plany. Przyszłość moja, nie zatrzymam się, już jest blisko rana. Jadę na pełnym, nie ma czasu na sen. Pieniądze, luksus, diamentowy sen. Nie ma co się cofać, przyszłość to mój cel. Trap. W ulicach widzę swoje marzenia, teraz je spełniam. W ulicach widzę swoje marzenia, teraz je spełniam. Każdy krok to sukces, nie ma miejsca na przegrane. Czuję się jak król, w mojej głowie tylko plany. Przyszłość moja, nie zatrzymam się, już jest blisko rana.